cztery, trzy, dwa, jeden. Jedziemy. osiemdziesiąt, lewy sześć. pięćdziesiąt, prawy cztery zaciska. osiemdziesiąt, szczyt środkiem hopa. sześćdziesiąt, prawy sześć. pięćdziesiąt, lewy sześć. czterdzieści, prawy cztery wybija. Lewy pięć zaciska, lewy cztery z drogi. Przechodzi lewy cztery z drogi. pięćdziesiąt, lewy sześć. Przechodzi w prawy pięć, zaciska. pięćdziesiąt, prawy jeden, lustereczko.
Kurwa!
Jedź, jedź, jedź. Lewy sześć. czterdzieści na szczycie, prawy cztery. Do lewy pięć. Do lewy pięć. sto hamuj na choinkach, podbija lewy cztery na mostek. sto pięćdziesiąt, lewy trzy za wygrodzenie. sześćdziesiąt, lewy cztery, krótka, lewy pięć na główną, na mostek. Krótka, prawy sześć. dwadzieścia, lewy pięć. trzydzieści, lewy sześć, do prawy cztery za most. Za most. Lewy sześć, do prawy sześć na szczycie, do lewy cztery. siedemdziesiąt. Prawy cztery zaciska, do lewy cztery ważny. Zaciska, do lewy cztery ważny. osiemdziesiąt, prawy sześć, do lewy sześć. trzydzieści, prawy sześć śmiało. trzydzieści, lewy sześć. osiemdziesiąt, prawy sześć. sto za znak, prawy cztery, do lewy cztery. pięćdziesiąt, prawy sześć, zostań, do lewy cztery ważny. Lewy cztery ważny. sto pięćdziesiąt, prawy sześć, do lewy sześć. Prawy sześć, do lewy sześć. Tablica, hamuj, lewy dwa za wygrodzenie. czterdzieści, prawy pięć. Do lewy pięć. Do lewy dwa.
Krótka, prawy dwa ważny. sto, lewy cztery z uwagą na szczyt. Krótka, prawy trzy i do lotnej. I do lotnej. Jedź, jedź, jedź.
Jadę, kurwa! To lepiej jak w burdelu.
Dobra, już jest nasze.